Cześć moi kochani, poczekajcie. Tutaj sobie zrobię takie, żebyście ogólnie mogli... Um, um, może będzie tak, o. E, to jest moja herbata mrożona. Mm. Herbata mrożona możecie dawać lajki, żebyście chcieli ją zobaczyć. A teraz ja mój, mam dla Was, bo ja robię kostki lodu. Ja mam tutaj kostki lodu. Oj, zamrożone. I teraz zobaczcie, co ja robię zawsze, żeby się szybciej, bo tak ten, nie? One się szybko nie, jak wam to powiedzieć, one się szybko tak nie e, biorą, więc robię coś takiego, widzicie, uważaj. Wypadły mi już dwie, więc zaraz wam pokażę. O, i od razu wychodzą. Od razu, zobaczcie. Tak szybko jak zwinnie. Trzeba walnąć. Jak robicie taki, w takim czymś kostki lodu. One szybko odchodzą, ale wtedy musi być już nic nie być. Więc od razu zaraz wam pokażę, jakie. Sama robię, to jest moja sama woda. Zaraz wam pokażę. No poczekajcie. Bo teraz jeszcze druga. Nie bójcie się o ten hałas. Zobaczcie, odchodzi najszybciej. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwanaste. Dwanaście, raz, dwa, trzy. Mam w woreczku e, zrobione kosteczki lodu. Ja mam ich już, mam bardzo dużo. E, pierw naleję wodę. Poczekajcie. Mm. Naleję wody do tych i zaraz wam pokażę. Więc widzimy się zaraz, jak już wleję i już będziemy już je wsadzać do zamrażalnika. Widzimy się zaraz. Widzimy się przed. E, dzisiaj właśnie chciałam nagrać ten odcinek nie tak bez powodu, bo dzisiaj będziemy robić inne kosteczki lodu. E, biorę, poczekajcie chwileczkę. Otwieram zamrażarnik i daję to tu. Em, I tutaj sobie, bo tutaj mam bardzo dużo wody. E, tu będę już wam zaraz mówiła, co dawała. Poczekajcie.
Smoothie z... Wiem, że to może być niedobre. Szpin, e, szparagi, jabłko, banan, limonka. Jest nawet bardzo dobre, bardzo polecam. I idę teraz sobie po, żebym mogła tutaj to jakoś wlać. Tutaj mamy e, do odmierzenia. Myślę, że tak tyle wystarczy. Wam powiem, jakby nie było tych szparagów, to by było bardziej lepsze. No i teraz sobie tutaj nalewam po prostu do połowy. Musicie zobaczyć, jak to fajnie e, wygląda bardzo. Zobaczcie. Musicie to bardzo powoli robić, żeby się nalewało, tak wiecie. Nie nalewamy do końca. Dobra. Wkładam was tutaj ładnie. I do jutra ona powinna się fajnie zrobić. Więc otwieram zamrażarnik i zaraz wam pokażę, co jest. E, myślę, że mi się nie wyleje, bo trochę za dużo w kilku nalałam. To nie. O nie, już wylałam. Uwaga. Bardzo dobre wam powiem. Mm. Muszę to tak złapać, żeby to nie szło. Wiecie, wie co, czemu ja nie otworzyłam więcej? Nie. To nie jest prostopadle. To prosto musi być. Teraz pierwsze wam pokażę, co tutaj mamy. Tu mamy kostki lodu. Już wam pokazuję. Tu mamy różne. Zobaczcie. Tutaj mamy różne takie w takim opakowaniu. Tak, mam bardzo dużo kostek lodu.
O Jezu. Tak dużo mam i żeby mogło może iść na jakieś e, survival czy coś. Mamy zielone już od tego soku. Więc sobie biorę i biorę sobie drugą siatkę.
Pierwsze
Słabo.
Może spróbujecie robaków?
Wam tylko coś powiem. Moja babcia mnie zabije. Bo tam jest y, tyle tego wam powiem rozlane, że wow.
Jako jedynej podobało. Się bali dotknąć języka.
Mm.
Nie dotknąć swojego języka.
Naprawdę, jakby szparagów nie było, to by było idealne. Więc też y, chciałam wam pokazać, jak robimy taką herbatkę, ale to w następnym odcinku. Mm. I też możemy zrobić taką przepyszną herbatkę. Y, zaraz wracam do Was, bo muszę coś ważnego zrobić. Musiałam po prostu odlać. O Jezu. Jem sobie teraz ostatnie moje, bo kupiłam sobie. Mój dziadek mi kupił sos barbecue. Dajcie w komentarzu, czy lubicie go bardzo, bo ja kocham. No serio. Tutaj też mam sos barbecue. Zobaczcie. Tak się fajnie zlewa. Mm. I mam e, drugi sos, to jest sos kwaśno-słodki. Tak on wygląda. E, no i sos śmietankowy. Taki, taki. W maku też, mo- w maku też możecie go dostać. Ja najbardziej lubię barbecue.
Chrupiący, był gorzki i no trochę nie był dobry.
Mm. Mm.
Ja bardzo lubię różne nowe rzeczy. Niczego się nie boję w kwestii smaku.
Mm.
Jedyne, czego się boję, no to jedzenia ze szkolnej stołówki.
Nie chcę mm, się chwalić, że jem, bo to też nie jest takie dobre.
Polega na tym, żeby przygotować coś wyjątkowo, coś smaczny i pyszny.
Mm.
Używamy co najmniej jeden.
Mm. Wiem, że jestem trochę głupia.
Teraz chyba jeśli będziemy używać dwa, trzy, cztery, może wszyscy, kto wie, to będzie jeszcze lepsze.
Mm.
Szef konkurencji? Ola jako gość specjalny decyduje, tak, będziemy się zobaczyli.
Zielony. Dajmy sobie go do lodówki. Wcisnęło się. Wiem. To bez tych szparagów by było idealne.
Przygotowaliśmy Wam małą spiżarnię, która Otwarta cały czas.
Teraz sobie pomieszamy wszystkie. O, o nie, to mój nieulubione. Ulubiona.
Dzień dobry.
Mm.
Witajcie, kucharze. Wyglądacie na trochę zaskoczonych. Kto z was wie, kto jest nasz gość dzisiaj? Kto to jest?
To jest w ogóle szok. Była Ola, teraz jest Dominika.
Um, nawet to dobrze wyszło, ale to dobrze nie dałam tyle tego sosu, y, jak mam to powiedzieć, tego sosu y, śmietankowego, a ma, kupiłam dwadzieścia kurczaczków.
Pokażę.
Y, oni zawsze mają McDonald's, jakby Mac e, Flurry lub Mac Chicken. Dajcie łapki w górę, bo muszę kończyć, muszę coś ważnego zrobić. Pa, dajcie łapki w górę i komentarze i subskrypcję.